Ty dołączasz jeszcze, Wiktor, czy już nie?
Mhm.
Wow.
Dołączam.
Naprawiłem trochę tutaj te zniszczenia creepera. Co? Milion sześćset. Serio.
<laughs> Są takie ryby, tak serio.
Przyczepisz się, czemu znowu noszę kurtkę w lecie, to odpowiedz mi na jedno proste pytanie. Skąd wiesz, czy nie jestem na pierdolonej Antarktydzie?
Simpson Sigma. Dobra, trzecia próba. Dlaczego? Nie zapisała gra. Patrz, bo ja mam tutaj to. A, dobra, jest git. Czyli na samej górze? No nie, no bo ja mam ten. To sobie dam go do, do drugiego garażu po prostu. Tego B. Dam sobie go tutaj. I teraz tego drugiego Elegaja. Pod tego Elegaja, tak? I chciałbym sobie skopiować na przykład ten Niobi. To sobie do garażu przeniosę, tak? I dam sobie tutaj obok. Tak jest git? Tak?
Czemu mojej postaci jest zimno? O co tu chodzi?
Magia.
W ogóle bieg... Bi... <clears throat> Czego potrzeba do żelaznego kilofa?
Żelazo.
Znaczy kurwa, w sensie le... ile levela? No to chuj.
<laughs> Tam no, kurde, nie wiem, nie miałem jeszcze żadnego.
No ja też właśnie nie.
Czekaj, yy... A nie, do, coś... Coś kojarzę. Gdzieś go odłożyłem. Chyba czternasty poziom. Nie, to do miecza. Do miecza musi czternasty. Nie wiem.
Mhm. Dzięki za pomoc.
<laughs> Spoko.
Co ty kurwa puszczasz, człowieku? Ej, co jest? Jak ja mam się ogrzać? Jak ja mam się ogrzać do chuja? Jak ja...
Ogniskiem, pochodnią, lawą. Nie przechodziłeś tutoriala, widać.
O, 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 kurwa. O, w dupę. O, o kurwa. <laughs> O, w dupę. O, w dupę.
Co?
<clears throat> Dobra, to jest jedyna, jedyna rzecz, która... <clears throat> Która naprawdę... No nie spodziewałem się. Co, czemu mojej postaci jest znowu zimno?
W końcu znalazła się piosenka, która podsumowuje całe życie muzycznego.
Jak na złość nie mam papryczek przy sobie.
No to jest to.
Nie, Fortnite'a.
No, nie mam. Człowieku, no. Weź to wyłącz.
<clears throat> No. Mentalność Kubusia i Mozanego.
Mhm. <laughs> No czemu kurwa marzniesz ty kurwo? <laughs> To jest piękna piosenka. No puść to głośniej, dobra, to możesz puścić głośniej, to możesz puścić.
O, to jest ten.
Mati, bo jest sprawa.
Utknęła ci knoga.
Dobrze by było pójść sp- <laughs>
<laughs> Już się rzucił, dobrze.
Dobrze by było pójść spać. No pójść z powrotem do to, co było. Puść Gay Wilda, kurwa, no co ty puściłeś?
Mm.
Teraz to jest gówno.
No bo jestem na poziomie B dwa. A fajne jest.
Jak to będzie gówno, to będziesz wyciszony. No i będziesz wyciszony. Super.
Potrzebujesz do żelaznego kilofa ósmy poziom mele i mining dwunasty poziom.
Powiedz, co zrobić, żeby się ogrzać na dłużej. <laughs>
Eee, nie mam.
Ja nie wytrzymię, człowieku.
Poproś Mozanego, żeby ci stópki ogrzał.
Ej, Szymon, bo ja nigdy tego nie skopiuję.
Uuu, daddy, are you?
<laughs> Od mrozu mamy ręce ranne, no mnie pojebie, nie? O, w końcu.
No, ten Minecraft na początku, Wiktor.
O kurwa.
No, nie ma nic takiego trudnego.
Człowieku, ja nie mogę się ruszyć z miejsca, nie?
Ja się pocę.
To na sekundę i mnie napierdala po jedno serduszko na sekundę.
No, ten Minecraft to nic trudnego.
Uważania nie są lepsze niż ciebie, tylko dłużej.
No i zaś mam wszystkie ręce ranne, no nie.
No, przecież to.
Zaś mi kończyna odmarzła, no nie.
Nie rozumiem dalej. Nie rozumiem dalej. Nie rozumiem dalej się.
Jakim?
Should we went to, to Johnny Dunk? Umarłeś, rozumiem.
O, w dupę i to jeszcze chyba... O Jezu. Czemu tego łóżka, czemu to łóżko zniszczyłem?
Co? To co ty w ogóle byłeś na jakiejś podróży, czy jak? Nic mi nie mówiąc? Tomaszu.
No, co mówisz?
Mhm.
Gdzie ty byłeś, że umarłeś? <clears throat> Co?
Ja? No, no byłem niedale-, nie byłem niedaleko bazy i znalazłem sobie statek.
Ty. Mhm.
Yy, wszedłem do tego statku.
On potem statek wszedł w ciebie. Rozumiem.
No i sytuacja była taka, że przeciwnik miał większego ptaka.
No jak nie można dołączyć, to nie...
Co? Rozumiem. Wszystko jasne.
Dajcie mi to raz zrobić tylko.
<coughs> Anabel.
O, to potrzebuję.
No. Aha, do innego. Jeden, dwa, duże P.
<laughs> Dobra, Kuba, ty też jesteś trochę odklejony. <laughs>
Jeden, dwa, duże P. No co ja ze mną, co? Jeden, dwa, duże P. No tych gościów jest tak dużo w ogóle. No, no jest jeden, ale ogólnie jak wpiszesz Anawack, co nie, to tam milion jest tych typów z tym profilowym, jak coś jest.
Brzmi jak imię dla mozolnego.
I ten ziomek ma dwadzieścia cztery tysiące godzin w G T A.
Mm.
No.
Co? Co kilka godzin? Ej, bo widzisz to, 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 to?
Znalazłem coś takiego jak Warpstone'a, Wiktor.
Co?
Znalazłem Warpstone'a.
Co to?
No.
Co to?
No to jest ten Waystone. Znalazłem.
Aha, to dawaj, dawaj, weź tu utwórz go.
Ale nie, nie można go podnieść.
No nie, podnieść się nie da, ale utworzyć w tym, że będzie dostępny.
Ale to on jest blisko chaty, chaty, to nie chcę. Królowa mrówek? Co? Super! Jakaś gromna mrówka mnie goni.
No, i teraz y, idę tam, co nie? No właśnie nie wiem gdzie, bo on tu powinien być, nie? Ale chyba z drugiej strony jest po prostu. Halo, a bo on piętro wyżej jest ten komputerek, tu nie ma komputerka. Ja pierdzielę. No jak ja mam się dostać na <laughs> pierwszy poziom? Czemu to są drzwi do B dwa w ogóle? No. A dobra, bo to są te. Uchozają nie za twoją tylko duża. Czyli to. Biorę tego Elegy, którym byłem. To się samo mnie wywali z warsztatu, mówiłem ci.
Mam całe itemy. No tak jak mówię, dobrze, że było niedaleko.
Eee...